Cześć, witajcie na kanale. Dzisiaj mamy kolejną pracę do wykonania. Mamy problem z laptopem. Z laptopem HP Pavilion 15 Gaming DK1064. Taki model i podmodel. Tam potem są jakieś oznaczenia NW i tak dalej, ale tego to są bardzo małe różnice. Mamy tutaj i7 prawdopodobnie, nie, i piątkę 10, 11 generacji. Mamy GeForce'a GTX 1660 albo 1650, matrycę 144 Hz. Tak to wygląda. Historia laptopa. Dostałem list do tego laptopa. Laptop został sprzedany. Został sprzedany komuś. I ta osoba, która go nabyła, stwierdziła, że laptop nie działa. W zasadzie po niecałych kilku godzinach, bo laptop został sprzedany niby w piątek, a w trakcie weekendu padł. Coś się stało, nie wiadomo co. I zostałem zlecenie na to, żeby sprawdzić, co tutaj się wydarzyło. Laptop w tym momencie się nie uruchamia, nie podłączałem zasilacza, bo nie chcę tutaj większego bałaganu narobić. I zobaczymy, czy uda mi się namierzyć ten problem, zdiagnozować bądź nawet naprawić tego sprzęta. Tak się prezentuje ten laptop. Zobaczcie. Fajna klawiatura, podświetlana pewnie. Ja już tych trochę modeli ponaprawiałem. Raczej są niezawodne. Tu czasami przy chłodzeniu się dziwne rzeczy dzieją. Jeżeli ktoś zrobi zwarcie przy chłodzeniu, przy czyszczeniu, to może być problem jakiś tam na zasilaniu. Dobrze. Rozmontujemy go sobie. Zmienię może kadr, żebyście mieli lepszy widok. Dobrze. Te obudowy są dosyć delikatne. Nie widzę tutaj śladów zalania. Mamy tutaj jakiś stickers przy matrycy. Baterię wcześniej odłączyłem. Dobra, mamy tu dysk SSD, dwa sloty są zapełnione. Mamy 2x4, czyli mamy 8 GB RAMu. Co teraz? Na początek sprawdzimy podstawę, czyli ósmą nogę układu SPI, żeby się nie rozczarować, żeby wiedzieć mniej więcej, na czym stoimy. Pomiar niskiej rezystancji, pole masowe. I tutaj mamy pierwszą nogę, tu mamy ósmą nogę. Ja może troszeczkę zooma zrobię. I teraz tak, pole masowe, ósma noga, poza zakresem, zmieniam na pomiar wysokiej rezystancji i mamy kiloomy.
Jeszcze raz. Dobra, czyli tutaj mamy w porządku. Ok, sprawdzimy teraz tak. Nie wyciągając płyty głównej możemy sprawdzić sobie główną linię zasilania. Główną linię zasilania. Chodzi o tą linię, z której zasilana jest cała reszta przetwornic i części tej płyty głównej. Na razie, tak jak powiedziałem, nie wyciągam płyty ani dysku, nic tutaj nie grzebię. Jak to sprawdzić? Słuchajcie, przy przetwornicach 533 ALW, przy przetwornicach do pamięci operacyjnej, na wejściu są małe mikroceramiki i zaraz sobie wizualnie tutaj zobaczymy, gdzie tutaj coś takiego jest. Tu mamy wyjścia, dwie przetwornice. Tu mamy przetwornicę, tu mamy przetwornicę do RAMu prawdopodobnie. I tu mamy wejściowy kondensator do tej przetwornicy. I zaraz sobie rezystancję sprawdzę. Mam nadzieję, że nie będzie tu zwarcia. Pole masowe. Z jednej strony kondensatora mamy totalne 0. Popatrzcie. Czyli to będzie masa. I z drugiej strony oj, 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 niedobrze. Mamy około 1,5 ohma. Czyli laptop ma zwarcie na głównej linii zasilania. Dlaczego? Nie wiem. Mam nadzieję, że to nie procesor. Może to być uszkodzony jakiś MOSFET, może być uszkodzony kondensator nawet ceramiczny na głównej linii. A może być równie dobrze uszkodzony jakaś przetwornica albo linia procesora bądź karty grafiki. Nie podejrzewam mostu, ponieważ ósma noga układu SPI jest ok, mamy rezystancję w porządku, w kiloomach. Dobrze, demontuję baterię, demontuję chłodzenie, demontuję płytę. Trzeba ją dokładnie obejrzeć. Ok, układ chłodzenia ściągnięty, bateria zdemontowana, fleksy tu na razie są podpięte. Co teraz sobie sprawdzimy? Sprawdzimy sobie bardzo ważną rzecz. Sprawdzimy sobie fazy procesora. Mamy tutaj trzy fazy, tu mamy jedną fazę gdzieś ukrytą. Pomiar niskiej rezystancji mamy 7 ohmów, czyli to będzie grafika w procesorze. Tak. Tu mamy trzy fazy, w zasadzie cztery. Popatrzcie, jak nisko jest. 1,6 ohma, druga faza. Tutaj nie ma cewki, ale to nie robi. 1,5 ohma, 1,4. Coś wam to przypomina?
1,4 ohma to to samo, co było na głównej linii zasilania w tym miejscu. I to będzie spadać, spadać, sobie spadać, spadać. Może będzie minimalnie o 0,1 ohma wyżej. To oznacza, że prawdopodobnie mamy przebicie na którejś z faz procesora. Tutaj mamy 12,9. Grafika będzie bardzo nisko. 16, 50, 16, 60, 0,8 <clears throat> i zasilanie VRAMów, czyli mamy 99 ohmów. I teraz sprawdzimy sobie główną linię zasilania. Może jeszcze sprawdzimy tą fazę tutaj, bo to jest prawdopodobnie most. Mamy 71 ohmów, czyli dobrze. Czy nie mamy zwarcia generalnie? Sprawdźmy sobie, czy nie mamy zwarcia między główną linią zasilania a fazą którąś z faz procesora, zasilania jądra procesora. Czyli wpinam się w główną linię zasilania i wpinam się w jedną z faz. I co my tu mamy? Mamy zwarcie. Czyli poleciał podwójny klucz na zasilaniu procesora na jednej z faz. Znajdziemy sobie ten zwarty element. Procesor prawdopodobnie już jest do utylizacji, bo jest tutaj po prostu za nisko. Zobaczcie. Mamy 1,4 ohma, 1,3 nawet, więc procesor jest martwy. I tu zobaczcie, w ramach takiej ciekawostki, zobaczcie, jak ten procesor wygląda. To jądro procesora jest troszeczkę styrane, troszeczkę tutaj jest wytarte przez radiator. SRH 84 to jest i5 dziesiątej generacji. Dziesiąta generacja, 2,5 giga podstawowy zegar, Turbo Boost 4,5 giga. To jest 10300H model. Jak wyglądają to zasilanie tutaj w przybliżeniu? Zobaczcie, jak to wszystko tu jest oblepione dawną termiką, czyli mamy tutaj trochę tej pasty różowej i mamy też zwykłą termikę, która się tutaj nie powinna znaleźć, ale to nie jest bezpośredni powód, dla którego to przestało działać. Tutaj musiało się coś wydarzyć, czy zwarcie, czy coś w tym stylu, może ktoś baterii nie odpiął, może ktoś chciał zrobić termikę tutaj i tak to się kończy. Mamy tutaj trzy fazy, które są wykorzystywane do zasilania tego procesora. Czwarta jest nieobsadzona. Mamy Alpha and Omega 6930 MOSFETy z kanałem N podwójne. I zaraz sobie sprawdzimy tutaj, który MOSFET nam padł, bo procesor jest na pewno już do utylizacji. Pomiar niskiej rezystancji między bramkami. Tu mamy bramkę. Tu nie ma zwarcia. Z drugiej strony drugi MOSFET. Tu mamy bramkę. I tu mamy zwarcie. Czyli ten MOSFET jest trafiony. Tutaj jest w porządku. Tutaj jest w porządku. Tutaj jedziemy. Jest w porządku. No to wszystko jest zabrudzone. Zobaczcie, jak ile tu tego. I tutaj wydaje się być w porządku. Czyli mamy ubity górny klucz na tej fazie. Górny klucz podwójnego MOSFETA 6930 Alpha and Omega. No i co? Dzwonię do klienta z wiadomościami i zobaczymy, jaka będzie decyzja, a generalnie nawet nie będę płyty głównej wyciągał, żeby zobaczyć, co dalej. Tu mamy sterownik zasilania procesora NCP 81215P. On wysterowuje nam te drivery. Ten driver, ten driver, ten driver. Z kolei te drivery wysterowują nam te podwójne klucze. Żeby to działało, trzeba byłoby wylutować tego MOSFETA, zastąpić go takim samym najlepiej. Wymontować procesor, zmienić procesor, most. W mostku jest tutaj ME-region, więc ME-regionu nie trzeba byłoby robić. SRJAU, co wskazuje jednoznacznie, że to jest HM470M. Te mostki też lubią sobie paść po prostu. Nie wiem, może ktoś tutaj taśmę wymieniał, może historia jest zmyślona, nie mam pojęcia, bo na złączu matrycy mamy tu, zobaczcie, stickersa. Sama taśma matrycy wygląda ok. Także tutaj jest dobrze. Zobaczcie, jak te diodki są tutaj krzywo wlutowane i to jest oryginał. Tutaj chyba nikt nic nie robił. No dobrze, smutno się zrobiło. Myślałem, że będzie jakaś naprawa, a tutaj naprawa oczywiście jest możliwa, ale tu są koszty dosyć wysokie. Rzućcie okiem tutaj na AliExpressie. Znalazłem niby nowy oczywiście laptopowy procesor. Nowy, używany. O, przepraszam, używany. Mamy używany. SRH 84 10300H za 417 zł. Przecena z 434.
One wszystkie są używane generalnie, nówki raczej nie dostaniecie. Trzeba doliczyć cenę zasilania, naprawy zasilania w laptopie. Być może coś jeszcze jest do wymiany oprócz tego klucza i procesora. Nie wiadomo, do czego to padło. Może być tak, że to zadziała, a potem znowu padnie. Także tak to się rysuje. Cena dosyć, dosyć wysoka byłaby za naprawę, więc ja na razie odpuszczam. Zadzwonię do klienta i zrobimy małe podsumowanie. I podsumowując, niestety uszkodzony procesor, zasilanie procesora na jednej z faz doszło do zwarcia na górnym kluczu, na podwójnym kluczu alfa and omega, na tej pierwszej fazie, która była dostępna. Ta pierwsza faza przed nią jeszcze była nieobsadzona. Często tak bywa w takich przypadkach, że dostaję górny klucz i całe 19 V, cały prąd, bo prąd zabija procesor i napięcie w sumie też, trafia na jądro procesora. Procesor, który powinien być zasilany szczątkowym zasilaniem, szczątkową częścią tego zasilania. Nie 19 V, tylko tam 0,8, 0,9, 1 V max tam może. I tutaj niestety mamy problem. Wymiana tego tranzystora nie ma sensu w tym momencie. Ja jeszcze muszę się skontaktować z właścicielem tego laptopa. Właściciel, który odsprzedał ten sprzęt komuś innemu i niestety nie wiem, co tu się wydarzyło. Czy tu jest problem, czy problem powstał podczas czyszczenia, może bateria nie została podłączona, ta główna bateria, i doszło do takiej sytuacji. Bateria jest sprawna, ona ma swój potencjał, ma tam 11 z groszem napięcie. Taśma tu była kiedyś wymieniana, ale to nie robi. Może ktoś taśmę podłączał w momencie, kiedy miał podłączoną baterię główną, bo do tego też mogło zostać tak to spowodowane, to uszkodzenie. Natomiast mostek wydaje się być sprawny. Tutaj moim zdaniem doszło do uszkodzenia podczas czyszczenia, ale nie jestem pewny do końca. Laptop nie działa, czeka na decyzję klienta, co robimy dalej. Naprawa nie jest tania, procesory są drogie, są tylko z rynku chińskiego i używane ewentualnie. Można czekać na dawcę z polskiego rynku, ale można sobie czekać. Tak, może być taka sytuacja, że można byłoby spróbować to znaleźć płytę główną do tego modelu. Może będzie w podobnej cenie, a może będzie tańsza od samej próby naprawy tej płyty, czyli wymiany procesora i ogarnięcia tego zasilania. Cześć, to tyle ode mnie. Trzymajcie się. Do następnego. Hejka.